Pieśń nad pieśniami, rozdział trzeci. Na łożu mym nocą szukałam umiłowanego mej duszy. Szukałam go, lecz nie znalazłam. Wstanę, obejdę miasto, po ulicach i placach. Szukać będę ukochanego mej duszy. Szukałam go, lecz nie znalazłam. Spotkali mnie strażnicy, którzy obchodzą miasto. Czy widzieliście miłego duszy mej? Zaledwie ich minęłam, znalazłam umiłowanego mej duszy. Pochwyciłam go i nie puszczę, aż go wprowadzę do domu mej matki, do komnaty mej rodzicielki. Zaklinam was, córki jerozolimskie, na gazele i na łanie polne. Nie budźcie ze snu, nie rozbudzajcie ukochanej, póki sama nie zechce. Kim jest ta, co się wyłania z pustyni wśród słupów dymu, owiana wonią mirry i kadzidła i wszelkim wyszukanym zapachem? Oto lektyka Salomona, sześćdziesięciu możnych ją otacza, spośród najmężniejszych Izraela. Wszyscy wprawni we władaniu mieczem, wyćwiczeni w boju, każdy ma miecz u boku. Przez wzgląd na nocne przygody król Salomon uczynił sobie palankin z drewna libańskiego. Kolumny zrobił ze srebra, baldachim ze złota. Siedzenie z purpury, a wnętrze wyścielone z miłością przez córki jerozolimskie. Wyjdźcie i patrzcie, córki Syjonu, na króla Salomona w koronie, którą ukoronowała jego matka w dniu jego zaślubin, w dniu radości jego serca. Koniec trzeciego rozdziału Pieśni nad pieśniami. <clears throat> Rozdział czwarty Pieśni nad pieśniami. O, jak piękna jesteś, przyjaciółko moja, jakże piękna, oczy twe jak gołębice. Za twoją zasłoną, włosy twe jak stado kóz, falujące na górach Gileadu. Zęby twoje jak stado owiec strzyżonych, gdy wychodzą z kąpieli. Każda z nich ma bliźniaczą, nie brak żadnej. Jak wstążeczka purpury wargi twe i mowa twa pełna wdzięku, jak okrawek granatu skroń twoja za twoją zasłoną. Szyja twoja jak wieża Dawida, zbudowana warstwami, tysiąc tarcz na niej zawieszono.
Wszystką broń walecznych. Piersi Twe jak dwoje koźląt, bliźniąt gazeli, co pasą się pośród lilii, nim wiatr wieczorny powieje i znikną cienie. Pójdę ku górze Mirry, ku, po, ku pagórkowi kadzidła. Cała piękna jesteś, przyjaciółko moja, i nie ma w tobie skazy. Z Libanu przyjdź, oblubienico, z Libanu przyjdź i przybliż się. Stąp ze szczytu Amany, z wierzchołka Seniru i Hermonu, z jaskiń lwów, z gór lampartów. Oczarowałaś me serce, siostro ma oblubienico. Oczarowałaś me serce jednym spojrzeniem Twych oczu, jednym paciorkiem Twych naszyjników. Jak piękna jest miłość Twoja, siostro ma oblubienico. O ileż lepsza jest miłość Twoja od wina, a zapach olejków Twych nad wszystkie balsamy. Nektarem ociekają wargi Twe, oblubienico, miód i mleko pod Twoim językiem, a zapach Twoich szat jak woń Libanu. Ogrodem zamkniętym jesteś, siostro ma oblubienico. Ogrodem zamkniętym, źródłem zapieczętowanym. Pędy Twe granatów, gaj z owocem wybornym. Kwiaty henny i nardu, nard i szafran, wonna trzcina i cynamon. Wszelkie drzewa żywiczne, mirra i aloes i wszystkie najprzedniejsze balsamy. Jesteś źródłem ogrodów, zdrojem wód żywych, spływających z Libanu. Powstań, wietrze północny, nadleć, wietrze z południa. Wiej poprzez ogród mój, niech popłyną jego wonności. Niech wejdzie miły mój do swego ogrodu i spożywa jego najlepsze owoce. Koniec czwartego rozdziału Pieśni nad Pieśniami.